Zamknijcie się! Ludzie chcą spać!
Właśnie, jest cisza nocna.
Zamknij się!
I ona wtedy zaprosiła tego gościa do siebie. Myślała, że to pies ją liże po stopach, a to nie był on.
Aha.
A czy mówiłem wam już kiedyś, skąd mam moją kochaną pusię?
Czy masz ją z aukcji obleśne, zmutowane, gówniane zwierzęta szukają domu?
Nie.
Tyle zakupy mango?
Nie.
Kupiłeś sobie bardzo dużo szynki i poczekałeś tak długo, aż spleśnieje i będzie miała włosy.
Nie. No dobra, opowiem wam tę historię kiedy indziej. Co jest, Hagrid? Wiesz co, zazdroszczę ci. Możesz pójść z czwórką bezbronnych dzieciaków do lasu i zrobić z nimi co zechcesz.
Nigdy z nimi nie pójdę. Obrażali mnie i robili mi pranki. Mówili, że jestem gruby i że śmierdzę.
Tam Hagrid, jesteś ostatnią osobą, którą określiłabym jako gruba i śmierdząca.
Uraziliście moje serce. Miałem was za przyjaciół, a teraz deptacie po moich uczuciach. Nie dam się już wam zrobić w chuja.
Każdy cię robi w chuja. Nawet mój kot cię robi w chuja.
Nigdzie z nimi nie pójdę. Nienawidzę ich.
W lesie mógłbyś się brutalnie na nich zemścić.
Nie znam tego gościa. Nie chcę z nim iść do lasu. Weźmy z powrotem do zamku. Z drugiej strony... Chyba wolę las.
Nie wiesz, co tracisz, jak już wyjmę moją szczękę. W takim razie życzę dobrej nocy. Tobie też dobrej nocy, mała.
Dzięki.
Daję wam ostatnią szansę. Dawać do lasu. Słuchajcie, żeby trochę rozluźnić napiętą atmosferę między nami, opowiem żart. Idzie gwałciciel z dzieckiem nocą do lasu i nagle dziecko mówi: boję się, strasznie tu ciemno. No to gwałciciel odpowiada: a co ja mam powiedzieć, muszę potem wracać całą drogę samemu. <laughs> Dobre, nie? Harry, przyznaj, to by się podobało.
Ta, świetnie rozluźniłeś atmosferę.
Co my tu mamy?
Hagrid, a co to jest?
Po to właśnie tu jesteśmy. To jest sperma jednorożca.
Sperma? Jednorożca? Ja nie mam żadnej kwestii.
Jednorożce mają okres godowy, ocierają się o drzewa i strzelają spermą gdzie popadnie.
Co?
Zajebiste drzewo!
Na tym polega nasze zadanie. Mamy powstrzymać je od ruchania drzew. Inaczej zaleją cały las swoim nasieniem, a wy na przykład wdepniecie w taką kałużę ze spermy, a tego byście nie chcieli.
No nie. Ja tam bym chciał.
Jeśli zobaczycie jednorożca, który dobiera się do drzewa, kopnijcie go w jajca.
Dobra. To jest znęcanie się nad zwierzętami.
Nie, jeżeli to jest nasza misja. Ale jeśli nie chcesz, to możesz też kopnąć tego psa obok siebie.
Psa? Psa?
Jakoś długo już nie słyszałem Hagrida pierdzącego.
Lepiej się ciesz, myślisz, czemu w tym lesie wszystko wymarło? Jak Hagrid raz puści bąka, to wypala włosy w nosie.
No tak, ale i tak jest to podejrzane. Hagrid? Hagrid? Gdzie oni są?
Kurwa, nie wiem.
Zgubiliśmy się. No pięknie, i co teraz?
Musimy trzymać się naszej misji. Tylko nie ma żadnych jednorożców. Może faktycznie skopiemy psa.
No nie wiem. Chyba skręciliśmy nie w tą stronę, co trzeba.
Ty, też to słyszysz? Co to jest? Nie słyszysz tego? O! O kurwa, zapomniałem wyłączyć żelazka w domu. Ja pierdolę, wszystko się spali.
Nie wiem jak ty, ale ja spierdalam.
Draco, sprawdź, czy żelazko wyłączyłem. Mógłbym jeszcze uciec, ale z drugiej strony jestem ciekaw, co się stanie.
Daj mi swoją spermę.
Jestem jeszcze nieletni.
A więc jesteś jeszcze świeży.
Nie wiem. Ała, zjebana gałąź, ała. Lewo, prawo, nie wiem. Cofnę się do tyłu. Tu chyba jestem bezpieczny. Właśnie się zaczynało robić ciekawie. Co to za osioł? Hej ty!
No, słucham.
Czy ty jesteś jakimś minotaurem?
Nie.
Czy w takim razie jesteś centaurem?
Nie, jestem gołębiotaurem.
Czyli jesteś mieszanką człowieka, konia i gołębia?
Dokładnie tak, że akt seksualny był dosyć drastyczny, chyba nie muszę tłumaczyć. Widzisz tego jednorożca?
Biedny gołąb.
To był mój najlepszy przyjaciel. Miał największego roga w całym lesie, a teraz nie żyje. Ta kreatura wszystko z niego wyssała.
No wiesz, przykro mi z powodu twojego przyjaciela i w ogóle, ale kreatura żywiąca się spermą? To jest zajebiste.
To wcale nie jest zajebiste, jeśli się przy tym umiera, ty nieczuły stulejarzu.
Ja bym chciał tak zginąć. Harry!
Wszystko w porządku?
He?
Jak widzę, dorwałeś jednorożca i kopnąłeś go tak mocno w jaja, że umarł. Dobra robota, Harry.
Co?
Świetna robota.
Jak?
Mhm. Dzięki.
Czy was wszystkich do końca pojebało? Co to w ogóle za zjebana akcja, żeby iść do lasu i kopać jednorożce po jajach? Skąd wy się do chuja urwaliście?
Spadaj, bo cię zaraz też kopnę w jaja.
Chcesz powiedzieć, że w tym momencie w lesie czai się kreatura uzależniona od seksu? Dokładniej mówiąc, to uzależniona od spermy. Myślę, że nie chodzi jej w ogóle o seks, ani o ofiarę. Chce tylko spermy.
A co w tym złego?
No wiesz, w końcu zabija jednorożce i wszystko z nich wysysa. Jest nienasycona i chce coraz więcej. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że prawie dorwała i mnie.
Harry, wiem, że jesteś jeszcze w szoku, ale czy ta kreatura miała duże czerwone usta?
Miała najpiękniejsze i największe usta, jakie widziałem w całym swoim życiu.
Właśnie mi się przypomniało, że w lesie wypadła mi gumka do mazania. Muszę po nią pilnie wrócić.
Zaraz mnie pojebie. Naprawdę jesteście tacy napaleni, żeby dać się wyruchać jakiemuś potworowi z lasu? Nie wiem. Chyba nie. No właśnie, wcale nie potrzebujecie do tego obleśnego potwora. Wystarczy wam obleśna dziewczyna. Taka jak ja. Okej. Szkoda. Łeb mnie swędzi.
Może masz wszy?
No. Mam plan. Dobra, dawajcie za mną. <laughs> Znów będziemy udawać, że jesteśmy Hagrida przyjaciółmi, a potem złamiemy mu jego wielkie, tłuste serce. To będzie takie hardkorowe, już nawet wiem, co mu odjebiemy. Dawać. <laughs> Ale mu dojebiemy. Hagrid, Hagrid, zagadka. Co trzyma w ręku flet i śmierdzi?
Nie wiem.
<laughs> Hej! Hej!
Pała, pała, Harry Potter? Pała.
Profesor McGonagall! Profesor McGonagall! Chcieliśmy tylko pani powiedzieć, że jest pani starą wiedźmą.
Chcieliście mnie w ten sposób obrazić?
No, <laughs> ostry pocisk, co?
Nawet jak na was ta próba ubliżenia mi była nad wyraz żałosna.
Nieprawda, jesteśmy największymi kozakami i pociśniemy każdego, kto się nam sprzeciwi. A poza tym znów zrobiliśmy Hagrida w chuja.
Co?
No.
Chyba nie dzwoniliście znowu do jego drzwi i zapominaliście uciec.
Nie, tym razem naprawdę z nim pojechaliśmy.
No dobra, dam mi jeden ujemny punkt dla Gryffindoru. A teraz spadajcie.
Tak jest. Jeden punkt minusowy. Jesteśmy największymi świrami w tej szkole.
Donoszenie na siebie jest zajebiste! Będziemy najniebezpieczniejszym gangiem w Hogwarcie!
No raczej, mam zajebisty plan na dzisiejszą noc. Odwalimy największą akcję, jakiej ta szkoła jeszcze nie widziała. Mam ochotę naszczać komuś do butów. Cześć słodziaki. Mój malutki. No cześć. Czego tu chcesz? Miałeś pojawić się na zabawę z króliczkami. Czekaliśmy. Długo.
Czy ta ściema z króliczkami nie jest czasem zbyt oczywista? Ktoś oprócz Harry'ego się na to nabiera?
Tak sądzisz? Chcesz wiedzieć, co się z nimi stało? Od środy do piątku wszystkie króliczki umarły. Nieszczęśliwy upadek ze schodów. Mhm.
Wybacz, Harry. Króliczki umarły, bo mnie nie było. To twoja wina.